Czy marzyłeś kiedyś o tym, żeby zostać pilotem? A może wydaje ci się, że to marzenie jest nierealne? Dziś poznasz osobę, która uczy innych, jak oderwać się od ziemi. Dosłownie. Poznaj zawód instruktora lotnictwa. Jak czułeś się, kiedy pierwszy raz oderwałeś się od ziemi? Samodzielnie?
Samodzielnie, no niesamowicie, no fantastycznie, tak, dlatego że dojście do takiego momentu, kiedy można samodzielnie wylecieć, wymaga trochę czasu. Wymaga najpierw zdania wielu testów teoretycznych i tak dalej, potem są loty wspólne z instruktorem. W moim wypadku ja zacząłem moją przygodę od latania na szybowcach, więc było to trochę inaczej, ale uczucie jest oczywiście niesamowite, tak? Oglądać świat z góry, być bliżej chmur, to jest coś, co podobało mi się wtedy i podoba mi się teraz, więc powtarzam to tak często, jak mogę.
A jak konkretnie wyglądała twoja droga zawodowa właśnie od pasjonata do instruktora?
Właśnie tak, od pasjonata do instruktora, tak jak mówię, zacząłem od lotów na szybowcach i było to tak naprawdę dla zabawy, tak, dla przyjemności, dla tej radości przebywania w powietrzu i obserwowania świata z góry. Aż w pewnym momencie w moim życiu zadałem sobie pytanie, co lubię najbardziej robić i czy chciałbym to robić, czy mógłbym to robić. Jako pilot szybowca może nie do końca zarobiłbym, żeby wyżywić rodzinę, ale jako latanie stwierdziłem, ok, czyli chyba trzeba bardziej się zaangażować, czyli trzeba zostać pilotem samolotowym, a co dalej idzie, pilotem zawodowym i podjąć pracę w linii lub jako pilot zawodowy jakąś pracę. No i tak też postanowiłem. Zdecydowałem się zacząć szkolenie samolotowe do tej pierwszej licencji samolotowej turystycznej, czyli PPL-ki tak zwanej. Potem budowa nalotu i podążałem sukcesywnie dalej za tymi celami. Kolejna jest licencja zawodowa, uprawnienia różne, lot według przyrządów, loty w nocy jeszcze, loty na wielosilniku. Wszystko to sukcesywnie wypełniałem, aż ostatecznie ostatnim moim uprawnieniem było uprawnienie instruktora samolotowego.
Z kim najczęściej pracujesz? Z osobami początkującymi czy z osobami już po kursach?
Pracuję z osobami początkującymi, czyli takie osoby, które właśnie miały marzenie zostać pilotem, chcą zobaczyć, jak to jest. Niektórzy chcą sobie sprawdzić, czy sobie poradzą jako pilot, jeśli będą chcieli iść dalej, aby zostać na przykład pilotem liniowym. Więc ja głównie mam kontakt z osobami niedoświadczonymi. Często są to osoby nawet, które jeszcze nawet nigdy w życiu nie leciały. Nie był to nawet samolot pasażerski, ani gdzieś loty widokowe, nic takiego, tylko miały marzenie, chcą spróbować i rozpoczynają kurs i pierwszy raz są w powietrzu.
Jakie cechy charakteru są bardzo ważne w zawodzie pilota?
Samodyscyplina i taka w sumie wytrwałość, tak, to jest szczególnie, znaczy w zależności o jak daleko mówimy. Jeżeli mówię o zawodzie pilota, jeżeli ktoś chce wykonywać ten zawód rzeczywiście, Wymaga to zdania teorii do licencji pilota liniowego, tak zwany ATPL. Jest to moment, gdzie trzeba wykazać się właśnie tą samodyscypliną, organizacją pracy i wytrwałością. Jest to o tyle trudne, że często nie widzimy tego efektu od razu, tak? Uczę się miesiąc, żeby zdać jakiś egzamin, który zdam, a to jest dopiero jeden z 13, tak? Więc pracy jest bardzo dużo, więc trzeba odpowiednio sobie jakoś tym zarządzać, tak? Że zdam, zrobię sobie jakąś nagrodę, jakoś się motywować, sam muszę to wymyśleć, więc takie cechy będą potrzebne. Poza tym, no oczywiście jakiś refleks, tak? No kwestia, niektórzy pytają właśnie, jak to będzie, tak? No mamy coś takiego jak chorobę lokomocyjną w samochodzie, w samolocie mamy jeszcze więcej tych wrażeń, tak? Ale jest to generalnie kwestia przyzwyczajenia, tak? Do wszystkiego można się przyzwyczaić, więc czasem niektórzy uczniowie po pierwszych lotach czuli się gorzej, ale rzeczywiście po kilku już trzech, czterech lotach wszystkie jakieś takie dolegliwości ustąpiły, także jeśli chodzi o zdrowie, to tak naprawdę jeżeli się nie ma jakiejś ciężkiej choroby, nie będzie ono przeszkadzało, więc tu też okej.
A u instruktora, co jest bardzo ważne?
Cierpliwość. Myślę cierpliwość, dlatego że ja już latałem tym samolotem wiele razy, wiem wszystko, jak wykonywać, a uczeń widzi to na przykład pierwszy raz, tak? Mamy checklisty, wykonuje tę checklistę i szuka, gdzie coś jest, tak? Mimo że nawet tłumaczyłem mu przed chwilą, gdzie to jest, on może zapomniał. To jest normalne, jest tu tyle rzeczy, na początek jest to trudne, więc taka cierpliwość, też taka wytrwałość w tym powtarzaniu na przykład, tak? Gdzie poprawić błąd i tak dalej. Tak, stawiam na cierpliwość.
A co byś powiedział osobie, młodej osobie, która marzy o tym, żeby latać i nie wie, od czego zacząć? Co byś poradził?
Poradziłbym zacząć od lotu zapoznawczego, żeby się przekonać, jak to jest w powietrzu. Prawdopodobnie spotęguje to chęć latania i będzie to jeszcze większym motywatorem, aby się uczyć, aby zainteresować się, gdzie jest szkoła. To też niestety nie jest tak tanie. Zajęcie hobby, tudzież jeżeli przyszła praca, wymaga to sporych inwestycji, ale być może z dobrą motywacją będziemy w stanie sobie zaaranżować tak wszystkie te rzeczy. Także zacząłbym od lotu zapoznawczego. Na YouTubie czy na innych portalach wiele filmików odnośnie awiacji jest, więc to dodatkowo może nam tutaj pomagać, żeby orientować się w temacie, a potem to już decyzja osoby zainteresowanej.
Czy poza pracą oglądasz filmy katastroficzne?
Nie, <laughs> mówiąc szczerze, nie przejrzałem wszystkich dostępnych sezonów Katastrofy w przestworzach. Często ktoś mi opowiada, kojarzy, no okej, jesteś pilotem, albo taki odcinek w Katastrofie w przestworzach i coś mi opowiada. Nie mam czasu, mówiąc szczerze, szkoda mi czasu na coś takiego.
Każdy wielki pilot nie potrafił kiedyś odpalić nawet silnika, ale ktoś mu pokazał, nauczył, jak to zrobić. Instruktor lotnictwa to ktoś, kto nie tylko uczy, ale też dodaje skrzydeł. Jeśli interesujesz się lotnictwem, być może to jest droga dla ciebie, a właściwie pas startowy. Leć wysoko przed siebie.